Cześć! Edward jest bardzo zadowolony z tego, że idzie do szkoły. Ostatni dzień w podstawówce. A ja obudziłam się dzisiaj z bólem gardła dosyć dokuczliwym, także zobaczymy, ile będę w stanie nagrać. Najwyżej znowu jedną rodzinkę zrobimy i potem może znowu coś się stanie i znowu jedną i się z powrotem wyrówna. <laughs> No nic, nie chcę się zajeżdżać, bo no też mam tendencję do darcia mordy, no nie? Więc wybrałam sobie na razie taką luźniejszą rodzinkę, gdzie tylko dzieciak będzie dorastał do nastolatka, będziemy go kalkulować. Jest kot do wyćwiczenia, tylko drugi kot uciekł i bardzo możliwe, że nie wróci, bo wyszłam z rodziny w trakcie tej ucieczki, więc może być niezbyt dobrze. A poza tym no to chodzą do pracy i w sumie nic takiego wielkiego się tutaj nie dzieje. Ale póki jest śnieg, no jak wejdę w tryb kupowania, to nie ma, ale chciałam zrobić coś, co zapomniałam zrobić w poprzednim odcinku, czyli ulepimy dziś bałwana! Powyjmować te wszystkie zimowo-świąteczne dekoracje. O, jeszcze jest taka choineczka, o kurde. A gdzie jest pan Renifer? Czy to jest bardziej w rzeźbach albo w lampach? Nie no, on nie jest taką lampą typową, no nie, tu jest. I z tego bałwana chciałam jeszcze coś innego porobić. O, można sobie go zrobić odwrotnie, ale nie można zrobić każdej kombinacji. Jak zrobię Move Objects, to one się pewnie nie będą na sobie w ogóle kładły. No nie, to samo jest w zasadzie. Bo zawsze mi się wydawało, że tego bałwana to można zrobić 5 warstw w ogóle różnych, w sensie, że to i to na to i potem to na to. Ale to się tak nie da, muszą być 3 moduły. Ale można go zrobić do góry nogami. Nie! Piękne. A tu jest jakoś tak mało twarzowo. No wszystko widać, wszystko widać. A jak się położy samą głowę, to to nadal działa? A, no działa. No i jeszcze jest to takie radyjko z tym bałwanem, co tańczy. <laughs> Jej! Kurde, to trzeba było odpalić na Wigilii u Otomasów. Charlie się już nie podoba, bo już jest po świętach. Oj tam, Trzech Króli, to się nadal liczy. I w ogóle wyłączenie muzyki nie przeszkadza w tym, że... No bo z radia muzyki też nie słychać, jak się wyłączy muzykę w grze, no nie? Bałwanka to nie interesuje. Dobra, ta choinka to jest po prostu światło, po prostu jak lampa. Bardzo ładna. No i reniferek. Jak się go podgłaszczę, to można źle skończyć, bo może porazić prądem. No i włączyła tego bałwanka sama znowu. A teraz inna leci piosenka.
Jej! Ty czekaj, nie zostawiaj tego bałwana. <laughs> Ja jeszcze buduję kolejnego bałwana. Nie zostawiaj tego tak, jak idziesz do roboty. Ej, muszę częściej tego używać, bo ja zupełnie zapomniałam, że to jest... że to ma oddzielną w ogóle muzykę, no nie? Że to nie jest takie zwykłe radio. No, Heidi zużyła ostatni urlop. Czas wracać z wakacji. A Edward ma takie nie za dobre oceny. No nie, no teraz już jest okej, już bez przesady. O, 9. poziom, kurczę. Dobrze. W ogóle Charla ma jeszcze niezaktualizowaną karierę, no bo ja te customowe kariery edytowałam, żeby były dopasowane do tego poprzedniego moda na pokazywanie poziomów. A teraz mam innego i muszę je znowu edytować. Edward się przyjaźni z Nancy. No oni są w podobnym wieku. W sumie to ja chyba nawet myślałam, czy by tych dwóch rudzielców tam nie tego, ale oni są jakimś dalekim pewnie kuzyną. Już nie pamiętam. Już coś sprawdzałam z tym, ale... No nic, jak będzie nastolatkiem, to będziemy patrzeć, co da się zrobić z tym, jak już możliwość romantycznych interakcji wejdzie. A co Sweetsowi jest? O kurczę, dobra. Czas na spanko. Aleksander chce wskrzeszać Samantę, a Charla nie chce wskrzeszać własnej matki. Aleksandrowi bardziej zależy na byłej kochance. Dogrywka z drzewem 2 dni później, gdzie niestety choroba postępuje, ale błyskawicznie. Rodzina, którą teraz gram, to są herbatniki, więc zasadniczo potomkowie pani Herbatnikowej. Pani Herbatnikowa oprócz Julki miała jeszcze ze szpadlem Morgana i to wszystko to są ich, no jego potomkowie, więc do pewnego stopnia też Nowa Martinowie przez to, że Ruby. No ale Morgan i Ruby mieli N, między innymi N ohajtała się z Peterem Simsem, mieli Aleksandra. Aleksander ohajtał się z Charlą Thomas i tak powstał Edward. No i jako że Aleksander był jedynakiem, to Edward ze strony ojca nie ma żadnego takiego bliskiego kuzynostwa, jakichś tam siostr ciotecznych i tak dalej, ani wujków, ale jego dalsi kuzynowie no to jest Daniel, Jackie i Fiona, ze względu na rodzeństwo jego babci, ale po stronie Otomasów no to tutaj wszystkie te dzieciaki to są jego kuzyni, no nie? Lucy, Rex, Brygida i Maeve. Nie, Maeve nie, bo to jest Cameron, więc Maeve jest tutaj, ale ona się nie liczy. <laughs> Tylko Rex, Lucy i Brygida to są jego kuzyni tacy, tutaj akurat tacy bliscy kuzyni, nie? Że siostrzeństwo cioteczne rzeczywiście, no bo Dawid jest jego wujkiem, Tommy jest jego wujkiem. Więc najwięcej tak naprawdę pokrewieństw ma z Otomasami po prostu. A wszystko, co tam jakoś idzie w stronę Ruby, czy Julki, właśnie Nowa Martinowie, czy coś, to już jest taka piąta woda po kisielu totalnie, już nikt nawet nie pamięta, że jakieś pokrewieństwo tam jest. A! To się stało bardzo szybko.
Strzelam, że wiedza miała być, ale nie wiem tego. On ma taki charakter, że w sumie to nie wiem. Pewnie mam gdzieś zanotowane, czym on miał być. No właśnie tak myślałam, że tutaj miałam inny pomysł. On miał być rodzinnym simem, trochę drogą wyjątku, żeby się trochę odróżnić od tych rodziców. Znaczy też nie mogę powiedzieć, że jakoś super nie pasuje do niego ta aspiracja, nie? Może jest trochę za mało miły według moich kryteriów, ale no nie jest jakiś zrzędliwy specjalnie, nie? Więc myślę, że spoko. Jednak rodzinka. No, troszkę mu się zmieniła buzia, zobaczmy. Co ty masz po kim? Bo jeszcze u dziecka to nie byłam w stanie tak do końca stwierdzić. Na pewno oczy ma po mamie, bo ma te kątomierze. Nos na pewno też jest po mamusi, tylko oczywiście ostrzej wygląda na nim. Nie no, Aleksander to ma jakiś tam z pierwszej twarzy nos, nie? On ma nos po N. I chyba brwi, bo Szarla ma takie bardziej... Takie bardziej zaskoczone. <laughs> Ona ma takie zaokrąglone te brwi bardziej, nie? No i ten podbródek wybitny, myślę, że też jest Aleksandra, także ta część twarzy jest po mamie, ta część twarzy jest po tacie i brwi są pewnie też po tacie. I kolor włosów, a kolor oczu po mamie. Tylko ja mu zmieniałam ten kolor włosów, nie? On się blondynem urodził, a ja mu zmieniłam tam no, kolor i geny, żeby był jednak rudy. No dobrze, piegusku, czy będziemy ci zmieniać fryzurę? Uuu, ten kitajec całkiem nieźle na tobie wygląda. Jeszcze bardziej uwydatnić tę jego szczenę i w ogóle. Myślę, że patronce Atenie będzie się bardzo podobał. Pozdrawiam. Nie no, dla mnie też git. Ja lubię takich właśnie interesująco bardziej wyglądających simów. Byłam strasznie ciekawa, co wyjdzie z tych dwojga. Nie zawiodłam się. Oczywiście z aspiracją rodziny najwyżej u niego jest architektura znowu. Ale wysoko jest też muzyka i artysta. Czy jego hobby... A, jego hobby to jest nauka, ale science fiction go w ogóle nie interesuje, więc nie wiem, czy bym mu tego może nie zmieniła. O, wysoko są kulinaria u niego. Najwyżej jest sztuka i rzemiosło, ale kulinaria są relatywnie rzadkie, więc myślę, że możemy mu to zmienić. Może, nie wiem, jakieś kuchnie świata będzie lubił po prostu, bo ojciec mu z podróży <laughs> przynosi jakieś nowe pomysły na potrawy. A ty umiesz w ogóle gotować cokolwiek? Na razie nie. 4 punkty logiki i 2 kreatywności. No, może ma zapędy na artystę w sumie, a wylosowało ci się... Aha. Najbardziej ja basic pragnienie życiowe, customowe, jakie mogło. Dobrze, damy ci kuchnię. O ile ta nauka pasowałaby do bycia wnukiem N, która była naukowczynią, to ja wiem. Myślę, że może coś takiego bardziej przyziemnego. No ma dosyć duże zainteresowanie w jedzeniu, dlatego też tak wysoko mi to zapunktowało tutaj. I myślę, że on mógłby pójść w muzykę w sumie. Może można by było jakiś może instrument mu tutaj kupić, jak zmieścimy gdzieś. W garażu mógłby po prostu mieć, nie? Jakąś perkusję czy coś. Bo tak sobie myślę, że nie pamiętam, kiedy ostatnio ktoś w muzyce pracował.
Bazyl, nie? No to Bazyl był relatywnie niedawno, no ale przed Bazylem to chyba tylko Elena, no i Bazyl właśnie po tam babci miał te takie zapędy muzyczne, nie? Więc też tam było to takie trochę rodzinne, więc takiego sima znikąd, który pracował w muzyce, no to już dawno nie miałam. No to jeszcze nie wiem, czy będę mu dawać karierowe pragnienie życiowe, czy bardziej rodzinne, czy może na przykład wychować cudowne dziecko, to by było spoko w sumie. Jeszcze też nie wiemy, z kim on będzie. Przy rodzinnych simach no to tak różnie może być, no bo może ten sim albo zostać w domu i w ogóle zajmować się rodziną, no bo dużo zależy od tego, czy się zwiąże z innym rodzinnym simem, no nie, czy bardziej ten drugi sim będzie pracował, a ten będzie mógł na przykład zostać w domu albo sporadycznie pracować, więc ile koniec końców też dzieci z tego wyjdzie właśnie w zależności od tego, z jaką aspiracją się zwiąże. No, długie elaboraty to chyba mi nie wyjdą w tym odcinku. <laughs> No ale wiecie, o co chodzi. Na razie nie musimy jeszcze decydować o tym wszystkim, ale jakby co, to jego hobby to jest kuchnia, ale jego potencjalna kariera to jest muzyka. Sobie to gdzieś tam zanotuję. Na razie to on chce pierwszy pocałunek, także kurczę, wiesz co, lekcje masz odrobione, weź sobie siknij albo kupnij i zaproś tę Nancy, to od razu zobaczymy już, czy to coś z tego będzie, czy musimy szukać dalej. No bo kurczę, te dwa rudzielce to mnie, taka fabryka rudzielców mnie... <laughs> Nawet mi się podoba taki pomysł. Nie pamiętam za nic, jaką aspirację ma Nancy. No, przyjdzie po swoją siostrę, no. <laughs> Jezu, nie, to nie jest jej siostra, to jest jej bratanica. Ja ciągle mi się wydaje, że to są siostry albo jakieś kuzynki, że one są z jednego pokolenia. Nie są. No i wparowała od razu. No dobra, jest flirt, więc jest chyba git, nie? No to weź ją sobie tam sprawdź. Nie wiem nawet, jakie te rzeczy ci się wylosowały. No ona może mieć dużo logiki akurat. Okej, nie chcesz, żeby ktoś na wysokim poziomie kariery pracował. No, zawsze możemy to też pozmieniać, ale nie widzę sensu, bo są dwa pioruny, więc... Nancy w tej turze stała się nastolatką. Ona jest chyba trochę młodsza od Edwarda w ogóle, nie? Już jest nastolatką, ale u nich już mam dawno zagrane, więc zaraz, gdzie ona się urodziła? A, jeszcze na poprzedniej kartce. Wydaje mi się, że ja już to sprawdzałam, ale mam mgłę gardłową. Tak, sprawdzałam to. Edward jest starszy od Nancy o jeden dzień, z tego co widzę, więc jest tak idealnie wymierzone, jak to ja mam w zwyczaju właśnie wymierzać. Żeby ta różnica jednego dnia była. No to lecimy, no jak już się przyjaźnicie, pograjcie se razem w szachy. A nie, dobra, ona jednak z bratanicą będzie grać. Wiesz co, wyjmij jakieś jedzenie. Może ją zaraz zaprosimy do stołu, sobie porozmawiacie przy chili. Taka, wiesz, pikantna rozmowa. O, Szarla się rozchorowała, no to witam w klubie. No, ćwiczenie w takiej krótkiej bluzeczce, jak masz grypę, to jest jeszcze w garażu zimnym, to jest doskonały pomysł. Weź se kąpiel z bąbelkami czy coś. Ale to będzie para superowa.
Yakula Bisam.
Dobra, jaką Nancy ma aspirację? A, wiedzę, no tak myślałam. To dobrze, że jemu nie dałam wiedzy, to by było zbyt nudne. No ale rodzina plus wiedza, nawet jeśli ja mam zmienioną chemię aspiracyjną, to i tak to jest takie typowe też połączenie, nie? Niech se będzie. Czy wy macie już sypialnię oficjalnie tutaj na dole? Czy wy już tutaj śpicie teraz? Nie jestem pewna, bo w sumie teoretycznie no jeszcze nie muszą, nie? Mają taką fajnie urządzoną tutaj tę sypialnię. No kiedyś to możliwe, że będzie sypialnia Edwarda, ale też możliwe, że Edward weźmie po prostu po babci. Ja zazwyczaj w sumie robię takie rotacje co drugie pokolenie, nie? Że dziadkowie umierają, no to dziecko bierze sobie sypialnię po tych dziadkach i taki przeskok tego jednego pokolenia zawsze jest. Magnolia już sobie poszła, bo za późno. No rzeczywiście długo była jak na dzieciaka. Pobawmy się w łapki na zewnątrz, bo ta już się rozebrała na golasa <laughs> i poszła sobie grać w koszykówkę na śniegu. O hej Edmond, no chyba Edmond po córkę przyszedł, nie? Tylko że ona już sobie poradziła, ona już sobie poszła. Dobra, Szarla wyzdrowiała, no też bym tak chciała szybko. <laughs> Dobra, no ja rzadko choruję, no już niech mi będzie. Tak naprawdę to gardło mnie boli dopiero od jakiejś, nie wiem, no już nad ranem jakoś musiało mnie boleć, bo mi się śniło, że mnie boli i jak ja nagram Kwitnące Wzgórza, jak mnie boli gardło. I że gdzieś musiałam jechać i mnie gardło bolało i mnie to męczyło przy każdym przełknięciu śliny. Więc no możliwe, że mnie boli od, nie wiem, 5 godzin może. <laughs> Ona była trochę dłużej chora niż 5 godzin, więc już bez przesady. A po kogo to przyjechał? A, po zwierzaka. <laughs> Tak rzadko mam pracujące zwierzaki w grze, że zawsze mam takie, dlaczego nikt nie idzie do pracy, jak przecież słyszę, że samochód jakiś przyjechał. A to po prostu kot. No, Heidi zaraz zostanie zwolniona. Nie wiem na którym poziomie, bo przez tego nowego moda niestety kariery zwierzakowe nie mają poziomów podanych. Najwyraźniej autorka zapomniała o tym. Wczoraj to zauważyłam, jak grałam w Nowy Rok sobie, gdzieś tam na luźno, w Miłowie. No ten Seeing Eye Pet to wydaje mi się, że to jest drugi albo trzeci poziom już tej kariery, więc no na pewno nie pierwszy, także no i ona już byłaby gotowa na awans, a niestety no im więcej dni przeoczy, tym no szybciej zostanie zwolniona. No na pewno ta ocena pracy musi jej odpowiednio opaść, więc chwilę to jeszcze zajmie, ale no musimy chyba liczyć na to, że w innej rodzinie ktoś zobaczy tego kota i tylko, że ona nie ma obroży, więc też nie wiem, czy to będzie się dało w ogóle zrobić. Okej, postanowiłam jednak coś wyczytać na ten temat i jest sposób chyba, znaczy no jeśli nie ma obroży, to możliwe, że będzie problem, ale mogę to przy okazji też od razu sprawdzić, żeby nie czatować na tego kota.
Można wejść do innej rodziny. Wejdziemy sobie na przykład do Otomasów, bo oni mogą kojarzyć kota innych Otomasów, no nie? <laughs> Zresztą Melody też bardzo się interesuje zwierzętami, więc i zawsze jak jakiś zwierzak jej się pojawia pod domem, to się przywita, więc możemy tutaj przywołać Heidi. Ona przynależy do tej rodziny cały czas. Tylko że jak się przywołuje, to ten zwierzak zaraz sobie idzie, nie? Ale widzę, że no nie, no jeśli nie ma obroży, to nie ma tej interakcji sprawdź obrożę. Ewentualnie... Ciągle zapominam skrótu do tego kodu sobie zrobić. No, tylko że ja jej nie mogę sselektablować. Teraz już mogę. No niestety Gassy Up nie działa na zwierzaki. W tej rodzinie są różne obroże. Mogłabym jej dać jakąkolwiek. Dobra, udało się z sim manipulatorem. Jak nie ma? No przecież są, przecież Melody kupiła specjalnie obroże dla kotów i psów i wszystkich. No pewnie dlatego, że tylko sselektablowana jest, a nie dodana do rodziny. No, głask, głask. Wróć do domu, proszę. Czekają tam na ciebie. O, dobra, można zadzwonić. Można zadzwonić do właściciela kota. Co prawda ona sobie już idzie, ale nadal można zadzwonić. Widziała kota. Widziała kota, to można zadzwonić, tak? <laughs> Rozumiem, że nie ma tej interakcji już. O Jezus, ale to jest upierdliwe. Dobra. Jeszcze raz. I selektabluję cię, żebyś sobie nie poszła nigdzie. No, Szarla, jazda tutaj. Jezu, pies się tarza w swoich sikach. Dobra, w następnej turze się będziemy tym zajmować. Chodź tu, Szarla, zabieraj tego kota do siebie, no. To szkoda kariery. Nie, dobra, selektabluję ją jednak, bo jeszcze muszę przywitać tę Szarlę. Piękne przytulenie. Dobrze. No miejmy nadzieję, że ona już teraz jest tam z powrotem. Wyjdź sobie z parceli spokojnie. Dobrze, zapisujemy. No Heidi, chwila. O, jest, wróciła, wróciła, wróciła. Boże, jestem taka szczęśliwa. Gardło mnie przestało boleć na chwilę. No więc jakby co, to taki jest sposób. Można tak pokombinować w innej rodzinie, że sobie przywołujesz tego kota, dzwonisz, zatrzymujesz go na parceli, selektablując go na kodzie testing cheats, bo inseminatorem się nie da tego zrobić. I póki kot jest na parceli, to możesz zadzwonić do właściciela tego kota czy psa. I wtedy jak tylko przywitasz tego właściciela, to on sobie bierze tego zwierzaka z powrotem do siebie i jest wszystko fajnie. O, i Sweets dostał też awans. Kolejna rzecz odblokowana. Z awansami zwierzaków jest śmiesznie, bo no jesteś w stanie zorientować się, że będzie awans, zanim jeszcze zagra muzyczka, nie? Bo gra się zamraża na sekundę, żeby odblokować jakąś rzecz nową.
O! W zoo pracuje Szarla teraz. Dobra, czy Sweets potrzebuje rzeczy? Potrzebuje się turlnąć. Dobrze, to się turlnij. A no, humor ma w miarę okej. Myślę, że teraz jak jesteście tak blisko siebie, to od razu można go troszeczkę chociaż nauczyć. Wróciłaś! <laughs> Dobra, ma dobry humorek, trzeba troszeczkę tylko towarzystwo jej zrobić, więc zróbmy jej jakieś rzeczy, żeby ładnie do pracy jutro poszła. Na 8. A, o nie, ona ma znowu wolne? A nie, dobra, teraz już jest środa, bo już jest po północy, Jezus. O, jej tak długo nie było, że znowu te dni wolne są, no nie. No kurczę, mam nadzieję, że dostanie ten awans, no chociaż ten jeden, to potem przez te 3 dni będziemy mogli się nauczyć nowej komendy. To jest obecnie sypialnia kotów. No, troszkę śpiąca jest niestety, no ale użyję sobie kuwety. Posprzątamy tę kuwetę zaraz. O, no chyba jest szansa na awans u Heidi, przynajmniej jej ocena się poprawiła na maksa już. Jest i awans. No musiała po prostu trochę odpocząć. Musiała pójść, odnaleźć siebie, żeby być lepszym pracownikiem. <laughs> No tak, wydaje mi się, że jeszcze jeden awans i to będzie szczyt kariery już. O, i nawet nie potrzebuje żadnych komend, więc jutro ma wolne, niech sobie odpocznie. A potem, no po awansie zmieniły się dni, więc normalnie będzie szła. No to już z górki, jeśli chodzi o Heidi. Sweets jeszcze się nie nauczył tego rolowania, ale jak wróci, to możemy się tym zająć. Zaprosimy Nancy i może już jakiś pierwszy pocałunek wleci, albo no jakoś tam sobie poprawią te relacje. No, na razie jeszcze nie robili nawet chyba żadnego flirtu ani nic. Więc coś można powoli zacząć.
Jonako.
O, no tak myślałam właśnie, że ACR... O, to nie jest ACR!
Glafino Sabado Tugal.
To jest flirt z gry. Nawet jeszcze bardziej mi się podoba. No tak. Oczywiście, że tak. A, dobra, ten jest nieszczęśliwy po prostu. Ja się tak patrzę, kurde, przez zielony jest, o co mu chodzi. A, bo Heidi to teraz chodzi na godzinę 20.
Galaporo.
No, o muzyce rozmawia, no a o czym? Ej, Nancy ma pełno instrumentów w domu. No właśnie, tak na razie mu jeszcze nic nie kupowałam, ale myślę, że mogę kupić perkusję. Bo myślałam, że może będzie miał pragnienia, ale w sumie jak nie ma żadnego entuzjazmu w muzyce i tańcu, no to raczej nie będzie miał. No ale jest zadowolony, bo drogie. Nancy... U Rockwella się tego nauczyłaś, prawda? Aleksander teraz od niej się uczy. Chociaż to on powinien najbardziej te światowe tańce i różne rzeczy znać. Jako poszukiwacz przygód.
Shamda.
No dobra, poszli za dom.
Skoba.
Porzucać piłkę niby.
Leno.
Ale on tutaj jej komplementy i heheszki, dowcipy. Nie jest super zadowolony z dowcipów, bo jest bardzo poważny. No i w kółko będzie chciał pewnie to samo robić. Jak zrobimy łaskotki, to Znowu będzie komplement. Tak, i tak w kółko, więc myślę, że no macie fajną tę relację już, jesteście za domem, nikt nie widzi. No to chyba zrobimy... No, jest okno, ale tam nikogo nie ma. Bardzo proszę. To jest chyba najwcześniejszy pierwszy pocałunek w historii Kwitnących Wzgórz. Aha, teraz chcę gitarę kupić. No, dobrze, że macie hajs. No doprawdy. No to jak chciałeś, to graj. No. Jakoś idzie. A, bo on ma 4 punkty już od tego mikrofonu. Po prostu do tej pory ćwiczył tylko śpiew, ale wziął się za instrumenty. No, ale z tym gotowaniem też trzeba będzie mu trochę albo go uczyć z książek trochę gotowania, żeby coś tam umiał, albo on będzie teraz podawał po prostu posiłki w domu. O, Nancy zadzwoniła, pyta o Edwarda. Sweets, zajmij się sobą, żebyśmy mogli nauczyć się umiejętności, no. Możemy się z tobą pobawić, ale komfortu ci nie zapewnimy jako ludzie. Musisz sam o siebie zadbać, niestety. No, bardzo ładnie, idziemy spać. Edward, widzę, polubi się z Heidi. Nie było jej jakiś czas, zatęsknił. A, no. Tak to się kończy. No dobra, Sweets już całkiem nieźle. Możemy się z nim pobawić i potem jeszcze go troszeczkę pouczyć. Już jest trochę późno, ale... No a Szarla teraz chodzi na 6 rano. Dobra, chyba jednak w następnej turze musimy tego kota nauczyć. Do czego ty go możesz... Aha, dobra, żeby na łóżku z tobą usiadł, możesz go zaprosić. Weź go trochę postymuluj. I to będzie tyle na dzisiaj. Edward podaje pięknie śniadanie dla rodzinki. Gotuje owsiankę jako jeden z pierwszych posiłków, jaki poda w swoim życiu, bo trzeba podejmować wyzwania. A ja już czuję, że nie mam tej magicznej osłonki po tabletce na gardło. Wiem, że wiecie, o co mi chodzi. Więc idę teraz, nie wiem, może edytować te kariery, żeby były konsekwentnie te numerki. I moją karierę psychologa też będę musiała edytować w ten sposób, żeby coś zrobić ze sobą, ale nie musieć mówić. I jak zwykle. Dziękuję bardzo za i widzimy się w następnym. Pa!